Avatar, Ogień i popiół. Kolejna część sagi Jamesa Camerona za moment w kinach. Czy to jest produkcja, która zbawi Hollywood, czy to jest produkcja, która morduje współczesne kino? Trochę takie podobne pytania jak przy Marvel Cinematic Universe. Nad tym między innymi zastanawiać będziemy się w dzisiejszym Się Zobaczy. Łukasz Adamski?
Piotr Gociek.
Zapraszamy.
Wiesz, czym to grozi, jak da się tu swobodnie żyć bez masek. Wszystkich Nawi bez wyjątku czeka śmierć.
Chcesz, żeby twój ogień strawił cały ten świat. Zdaj się na mnie. Stajemy do walki!
Słuchaj, patrzę sobie w kalendarz i to jest nie do wiary, ale pierwszy Avatar trafił do kin, wiesz w którym roku?
2009?
2009. Trafiłeś za pierwszym razem.
2009, tak.
A wiesz, kiedy ma do kin trafić ostatni Avatar?
2099? <laughs>
Aż tak dobrze nie. No chociaż myślę, że gdyby James Cameron był w stanie wydłużyć sobie żywot, to czemu nie?
A on nie chce, wiesz? Nie chce, wiesz, ostatnio taki wywiad słuchałem z Jamesem Cameronem i zadał mu na podcaście dziennikarz pytanie, czy tak jak Elon Musk, on chciałby sobie życie wydłużyć i Cameron mówi, że nie, no to jakieś bzdury, nie, tam jak to tak, nie?
Natomiast tak? No ale słuchaj, tak czy inaczej zapowiada następny film na rok 2029, czyli czwórkę, a piątkę na rok 2031.
Bo on tylko się awatarami już zajmuje, nie?
No, tylko się zajmuje awatarem, ale nie, oczywiście tam jeszcze jakiś robi, wiesz, jakiś jest producentem jakichś dokumentów, wiesz, tak dalej, no wiesz, tam, no uwielbia, tak, od czasu z jego słynnego filmu Głębia, wiesz, jego miłość do morza jest powszechnie znana.
Tylko. No nie, no tam spływa milion mil, tak, rów mariański. Tak, tak.
Zresztą z kolei w drugim awatarze, czyli Awatar Istota Wody, było pięknie tą miłość do morza u Jamesa Camerona widać.
Mhm.
No słuchaj, między 2009 a 2031 to jest naprawdę szmat czasu i właściwie facet poświęca całą swoją kreatywność, całe swoje życie tej franczyzie, która w 2009 roku to było naprawdę wielkie wow, przede wszystkim od strony osiągnięć wizualnych, technicznych, bo Cameron przecież przy okazji pracy nad tymi filmami przesuwa też granice możliwości techniki filmowej i animacji.
Tak, bo pierwszy awatar był w 3D, nie? Znaczy bo ta technologia 3D, ona dzisiaj odeszła, ona przez 10 lat mniej więcej funkcjonowała.
Tak, tak.
Ona odeszła, bo ona też za droga była, nie? Ona się nie sprawdziła. To była jedna z tych...
Co nie, wiesz, co nie zmienia faktu, że Cameron właściwie nieustannie przy okazji pracy nad tymi filmami jakieś nowe silniki graficzne, jakieś nowe rodzaje kamer, wiesz, no pracuje nad tym naprawdę, naprawdę potężnie.
Przesuwa granice, tak, tak. Tam w ogóle na stałe, wiesz, przy awatarze, bo to jest stała ekipa 1000 osób. 1000 osób pracuje nad awatarami kolejnymi i to jest taka rodzina. Znaczy Cameron też opowiadał, że on stworzyli taką rodzinę, oni wspólnie to robią i tylko się <laughs> zajmują awatarami, nie?
Ale przypomnę ci, że podobne zjawisko wystąpiło kiedy? No wtedy, kiedy Peter Jackson kręcił Władcę Pierścieni, prawda?
Później Hobbita, tak.
Ale przede wszystkim przy kręceniu Władcy Pierścieni przez ten długi okres, kiedy wszystkie te trzy filmy powstawały, jeden po drugim kręcone, no to rzeczywiście no, ludzie przez kilka lat ze sobą, wiesz, żyli, Żenili się między sobą, mieli dzieci, pracowali, byli ze sobą na co dzień rano, wieczorem, w nocy, za dnia i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Jak wem, jak miłość.
Powstała po prostu jakaś zupełnie osobna społeczność, ale to, że wszyscy członkowie tej ekipy głęboko kochali projekt, myślę też było widać na ekranie. I widzisz, i teraz powstaje takie pytanie.
Tak, tak.
Ja nie mam wątpliwości, że ten nowy Avatar Ogień i Popiół zarobi mnóstwo pieniędzy, tak jak zarobił poprzedni i pierwszy.
Pierdyliard dolarów.
Jakieś tak, właśnie tego typu kwoty. Natomiast no, zauważ, że jednak jest istotna różnica między tymi sagami, bo już dziś trzeba o Awatarze mówić w kategoriach kinowej, wielkiej kinowej sagi, jeszcze w dodatku oczywiście gigantycznego sukcesu finansowego. No, że po latach z sagi o Harrym Potterze, czy z Gwiezdnych Wojen, czy z właśnie z serii filmów Alien, szczególnie tych pierwszych trzech, z Władcy Pierścieni, zostają nam w głowie dialogi, które cytujemy, tak? Zostają nam w głowie bohaterowie świetni.
Mitologia nam zostaje.
Dokładnie. A co nam zostaje po Awatarze? Zadam takie prowokacyjne pytanie. 2 tygodnie po obejrzeniu kolejnego filmu z tej franczyzy, ja z reguły już nie pamiętam, o co tam chodziło, nie pamiętam żadnego cytatu, poza tym jednym słynnym, który po pierwszym filmie się przebił do popkultury, czyli I see you, tak? Widzę ciebie.
Ale wiesz co, ale tak, no ja tam znam I See Dead People tylko <laughs> z tego zmysłu, tak.
<laughs> Aha, no to inna historia, to inna.
Wiesz co, z Awatarem też jest chyba taki problem, że on od początku i powinniśmy chyba o tym pamiętać, że to jest taki trochę rip-off, to jest taka zrzynka, bo wiesz, jak ja po latach obejrzałem Avatar, ten pierwszy, 2009 obejrzałem, wtedy byłem zachwycony wizualną stroną filmu, ale jak po jakimś czasie obejrzałem Awatara jeszcze raz i już wiedziałem, czego się spodziewać wizualnie, to tak oglądam i mówię, kurde, przecież to jest Pocahontas. Znaczy tak naprawdę,
A ja miałem, a to czekaj, to ja obejrzałem, pierwszy raz jak byłem w kinie, obejrzałem Awatara, też byłem zachwycony stroną wizualną, ale wyszedłem z kina i mówię, to jest Tańczący z wilkami, tylko w kosmosie.
no tak, znaczy to jest historia przecież białego mężczyzny, żołnierza, który przybywa do jakiegoś plemiona, tak, i tam zakochuje się w osobie z tego plemiona, tak, plemienia.
I jest żołnierzem kolonizatorów, który przechodzi na stronę kolonizowanych.
No, czyli to jest Pocahontas po prostu.
No.
No, nie będę szedł tak daleko, jak tutaj ciągle cytowani przeze mnie twórcy South Parku, którzy zrobili cały odcinek o tym, jak Cartman wyciągnął prawdę o Awatarze, że to są po prostu smerfy. Że tak naprawdę chodzi o smerfetkę, smerfa, <laughs> tak?
<laughs>
Że po prostu są wszyscy niebiescy.
To nawet tego nie znałem, to piękne.
Tak, że to jest po prostu tak, Smurfs. Natomiast, wiesz, James Cameron to jest taki twórca, który nic nie musi. I ja zupełnie mówię to z pełną odpowiedzialnością. To, jakie on nam dał wybitne filmy, i nie mówię tylko o Aliens, czyli o drugiej części Obcego, Jak przejął tą pałeczkę, to znaczy no każdy Alien jest robiony przez innego artystę, ale po Ridleyu Scotcie, ale Terminator, oba Terminatory. To nie tylko były filmy, które zmieniły kinematografię, tak? Terminator pierwszy, jeszcze horror, ale Terminator drugi, który wprowadził absolutnie nowatorskie efekty specjalne. Wtedy on i Michael Jackson na bazie tego zrobił, pamiętasz, teledysk Black and White, nie?
No i drugi Obcy to przecież był film chyba jedyny tak udany w historii kina, w ogóle przykład wojennego kina science fiction. Mało kto wie, ale James Cameron rozdawał na planie drugiego Obcego załodze do czytania, obsadzie do czytania powieść Żołnierze Kosmosu Roberta Heinleina i szukał w niej inspiracji.
Verhoeven później to zekranizował.
To było mega męskie kino eksploracyjne, oczywiście z bardzo mocnym wątkiem kobiecym, bo to też była rewolucja i u Ridleya Scotta, i u Camerona, prawda?
Ripley to jest pierwsza feministyczna bohaterka, no, sci-fi.
Więc wiele tam się działo. Natomiast rzeczywiście przy okazji Awataru nastąpił jakiś taki zwrot, można też powiedzieć, świato chyba poglądowy u Jamesa Camerona i te opowieści konsekwentnie zamieniają się właśnie w taką sagę kolonizacyjną, w której trzeba bić się w piersi w myśl tych wszystkich opinii o tym, że człowiek jest najgorszym drapieżnikiem, największym niszczycielem, prawda, i tak dalej, że z Gają, tutaj nie z Gają, tylko z Pandorą, wszyscy muszą razem, prawda, żyć w harmonii.
Niszczy ziemię, tak.
I powiem ci, to się pogłębia. Ten trop, że a la Pocahontas albo Tańczący z wilkami, to jest bardzo ciekawe, bo się pojawiły już po pierwszym filmie na przykład takie opinie ze strony środowisk rdzennych Amerykanów amerykańskich, że to jest cultural appropriation, że to jest przywłaszczenie kulturowe, ponieważ ci Nawi niebiescy, no to tak naprawdę to są Indianie i że oni sobie nie życzą.
Mimo że tego, że niebiescy, tak?
James Cameron w wywiadzie parę dni temu powiedział, że główny bohater jego filmu jest rasistą. Z kolei przy poprzednim filmie, tym Istota Wody, pojawiła się masa opinii, że to jest film rasistowski, ponieważ właśnie pokazuje te inne plemiona z takiego punktu wyższości, trochę wiesz, no takie dzikusy, co tam pływają z tymi zwierzakami, no niby fajne te dzikusy i niby mają rację, ale jednak, że to jest wszystko takie stereotypowe.
Znaczy, wiesz co, James Cameron, on dzisiaj ma już 71 lat, więc to jest też twórca, który chce na pewno zostawić po sobie jakąś spuściznę, nie tylko filmową, bo już zostawił. Titanic to jest też przecież wspaniały film katastroficzny, który też wprowadził nowy język pewien do kina w 98 roku. Ale ja mam takie wrażenie, że jego dotknęło coś takiego jak Stevena Spielberga, wiesz? Jak ja oglądam Stevena Spielberga, którego cały czas kocham, jego film, uważam, że jest wybitnym amerykańskim reżyserem, to wiesz, jak oglądałem te jego filmy Lincoln czy Czwarta Władza Spielberga, to miałem takie wrażenie, że Spielberg jest takim świeckim rabinem, tak? Który w pewnym momencie takim rabinem, który mówi, słuchajcie, Demokracja powinna wyglądać tak, moralna wyższość demokratów jest taka, a nie inna. I tak samo jest z Cameronem. On w pewnym momencie stał się też właśnie osobą, która ciągle mówi o zagrożeniach klimatu, która ciągle mówi o tym, że wojna jądrowa, atomowa może nas spotkać, który ciągle mówi, że świat umiera i on też się zamienił w takiego, a do tego jeszcze miesza ten New Age tutaj, bo te jego filmy są strasznie synkretyczne, teologicznie, <laughs> religijnie, New Age'owe. Znaczy sam Cameron zawsze mówi, ja jestem ateistą, ja wierzę w to, co mi udowodnią. Tylko w to, tak? Ja wierzę w naukę, mówi James Cameron, ale on idzie w taką stronę właśnie takiej utopii, nie?
No, ewidentnie, ewidentnie.
I to jest, ale zauważ, że zarówno Spielberg, jak i James Cameron, oni zaczynali, oni się lubili bawić kinem też gatunkowym. Zobacz, w jakim filmie debiutował James Cameron? Dzisiaj to się może wydać szokujące.
Pirania 2.
A Pirania 2. Piranie 1 zrobił Joe Dante, <laughs> nasz ukochany Joe Dante, a Piranie 2 zrobił James Cameron, tak? Czyli on później horror, no Terminator też zapominamy, że Terminator jest rasowym horrorem, ten pierwszy Terminator. Więc on zaczął od kina właśnie gatunkowego, takiego bardzo amerykańskiego kina gatunkowego, a dzisiaj, tak jak Spielberg jest właśnie tym panem z siwą brodą, chociaż nie wiem, czy on teraz ma brodę, ale jest takim właśnie nauczycielem.
Znaczy, Kurt jest specjalistą od przesłania, o którym w mojej podstawówce panie nauczycielki zwykły mówić nie filozuj. Więc to mniej więcej tak wygląda.
No tak, no tak jest.
Natomiast oczywiście są rzeczy, za które trzeba ten film, w ogóle całą tę sagę pochwalić. Na przykład ja uważam, że patrząc jeszcze na to, jak wyglądały i wyglądają nadal zmagania z efektami CGI, z animacjami, wiesz, i tak dalej, one są czasem już nie do zniesienia. Ten świat wykreowany na dużym ekranie jest tak niewiarygodny, że oglądamy te filmy i nie chcemy w to wierzyć.
Tak, bo szybciej trzeba robić.
Natomiast rzeczywiście i pierwszy Avatar, i kolejny, i ten nowy też, zobaczą Państwo, są tak w każdym szczególe dorobione, w każdej zmarszczce wody, w każdym powiewającym kosmyku włosów, że wrażenie imersji jest pełne. I myślę, że to była jedna z wielkich przyczyn tak gigantycznego sukcesu pierwszego Awatara, że my naprawdę w ten olśniewający graficznie świat zwierzymy, zanurzyliśmy się w trakcie tego seansu całkowicie, tak jak imersję też oferował Lucas w pierwszych Gwiezdnych Wojnach, prawda?
Wierzymy.
I ja bym też w tą stronę poszedł. Zadał sobie takie pytanie, czy przypadkiem to jednak nie jest tak, że Cameron trochę za bardzo zakochał się w własnej kreacji, tak jak się kiedyś za bardzo w niej zakochał George Lucas? Bo jednak kiedy ogląda się tą tak zwaną drugą trylogię Lucasa, czyli te prequele, które on po dłuższej przerwie kręcił, no kręcił, chociaż oczywiście tam była masa nowych współpracowników, producentów, tam Rick McCallum i tak dalej, ale reżyserował, tak?
Ale on i tak reżyserował wszystkie.
Że już tego ducha nie było. Że to było trochę tak na zasadzie jakby no zrobię jeszcze raz to, co lubię, bo to jest moje ukochane dziecko. I nie wszyscy muszą z tobą to przekonanie dzielić.
Ja się z tobą zgadzam. Znaczy, wiesz co, ja się z tobą zgadzam, ale jednak ta mitologia została i została rozwinięta przez Lucasa w taki sposób, że dzisiaj, jak patrzymy na cały świat Gwiezdnych Wojen, no to jednak odwołujemy się też do tej drugiej trylogii, odwołujemy się do młodości Anakina Skywalkera, odwołujemy się do losów Obi-Wan Kenobiego. Jednak to jest coś, co później bardzo mocno rozbudowało cały ten świat, a w Awatarze ja mam takie wrażenie, znaczy ja mam dokładnie to, co ty, że ja naprawdę nie pamiętam, co było w Awatarze w tych poprzednich, poza poszczególnymi scenami, które są absolutnie zjawiskowe, tak? Ale nie pamiętam istoty tego, nie pamiętam właśnie tej całej mitologii i tych archetypów, które tam się pojawiają. I to jest to, o czym rozmawialiśmy niejednokrotnie też w rozmowie i tutaj zachęcamy do odsłuchania tej rozmowy, obejrzenia tej rozmowy z Maciejem Kawulskim. Rozmawialiśmy właśnie o tym, co jest takiego istotnego w wizualnej stronie kina. Bo James Cameron też o tym często mówi, że kino przetrwa i tylko jeżeli będzie tym spektaklem. I kino przetrwa, jeżeli będziemy oglądać je na wielkim ekranie. Wiesz, James Cameron w przeciwieństwie do wielu twórców takich jak no, choćby George Lucas, on naprawdę nie jest zwolennikiem platform streamingowych. James Cameron <laughs> naprawdę nie lubi Netflixa.
Mhm.
Lubi Disneya, no bo Disney mu płaci.
No wiesz, ale też właśnie celuje w kolejne rekordy kinowe.
<laughs>
Ja nie mam wątpliwości, że Avatar Ogień i Popiół zarobi kolejne jakieś tryliardy, no nie tryliardy, no ale pierdyliardy dolarów, tak? I że będzie się świetnie oglądał w streamingu i będzie się później świetnie sprzedawał też czy wcześniej na płytach Blu-ray, 4K, coś tam, co kto sobie chce i tak dalej, i tak dalej. Natomiast zadaję sobie czasem pytanie, czy w roku 2031, kiedy ostatni film jest zapowiadany, czy ktoś jeszcze rzeczywiście będzie tym jakoś specjalnie zainteresowany. Być może na zasadzie eventu tak, natomiast tutaj zauważ, że rozgrywa się jeszcze jeden bardzo ciekawy wyścig. Wyścig, w którym James Cameron i Avatar w roku 2009 prowadził, natomiast teraz niekoniecznie. Bo w roku 2009 jeszcze nie mieliśmy na przykład tak dopracowanych gier wideo jak w tej chwili, kiedy rzeczywiście jest tak, że odpalasz sobie najnowszą konsolę, wchodzisz sobie w dobrze odrobiony świat open world, wiesz, jakiś, czy to jest fantasy, czy jakiś tam inny, nie wiem, i wrażenie imersji jest nieprawdopodobne. Po prostu jest nieprawdopodobne. I daje ci to doświadczenie bardzo podobne do tego, które dał nam pierwszy Avatar. Wtedy Avatar był wow, bo przemysł gier wideo jeszcze nie był aż tak z detalami, wiesz, wchodzący w kreację świata. Teraz ten wyścig trwa. I powiem ci, jak myślę sobie nad tym, jak będą wyglądały gry wideo w roku 2031 na nowych silnikach, wiesz, na nowych platformach, na nowych konsolach, to myślę sobie, czy przypadkiem to nie jest ta jedna, jedyna różnica, która jeszcze ratuje Awatara, a która czy przypadkiem za moment nam nie zniknie. W ogóle mam takie wrażenie, że Avatar jako film, który no de facto, owszem, aktorzy są pierwsi, bo się ich nagrywa, ale potem otula tą całą masą efektów, to jest właściwie takie dzieło ze skrzyżowania już dwóch rodzajów sztuki. To znaczy, to jest jeszcze kino, ale to jest już taki świat a la gra wideo.
Tak, chociaż James Cameron broni Awatara przed na przykład zarzutami, że to jest taka produkcja, która może się wpisywać w to, co zrobi rewolucja AI. Nie? Znaczy Cameron mówi, że właśnie nie, że on pracując z aktorami, pracuje z nimi trochę tak jak na deskach teatru, bo on całą resztę dokłada za pomocą tak efektów specjalnych, natomiast mówi ten taki core, tak, to co się dzieje, to jednak widzimy mimikę aktorów, oni naprawdę grają tam i tutaj podkreślał w jednej z rozmów rolę Sigourney Weaver, która przecież jest w Awatarze, a która była Ripley, tak, w jego obcym. I mówi, że tego sztuczna inteligencja nie zastąpi, że cokolwiek byśmy, że nieważne jak mocno rozbudujemy sztuczną inteligencję, to ona nie zastąpi nam realnych emocji aktorskich, które da nam aktor, że sztuczna inteligencja oczywiście bazuje na tym, co jest w internecie, ale ona nic nowego zupełnie z siebie gdzieś nie wykreuje i że zawsze ten aktor będzie potrzebny. I na przykład Cameron mówi, słuchajcie, no te filmy są lepsze moim zdaniem, to jest to, co mówi Cameron, to jest jego zdanie, bo ja na przykład nie muszę na planie no, pieprzyć się z jakimiś światłami, z ustawianiem tych wszystkich rzeczy.
To jest jego zdanie, tak. Mhm.
Ja nie muszę się w tym bawić w ogóle. To, że gdzieś jakiś rekwizyt nie działa, ja to wszystko sobie dodam. I dzięki temu, mówi, mogę się skupić na grze aktorskiej.
No tak, tylko że z drugiej strony ta gra aktorska później bywa często tak mocno przykryta, szczególnie tutaj to widać, bo mamy nie tylko ludzkie twarze przerobione na trochę inne ludzkie twarze, ale mamy obce rasy, tak?
<laughs> Mhm. Mhm.
Że gdzieś wydaje mi się, że jednak ten wielki wysiłek, o którym James Cameron mówi, słusznie podkreślając to, tak? Że to gdzieś ginie, że to gdzieś nam się gubi. I teraz do tego dochodzimy, tu dochodzimy do drugiej rzeczy. Mianowicie emocje w kinie buduje no nie tylko to, jakiego aktora wybierzesz do tego, żeby te emocje nam sprzedawał, ale też sama opowieść, tak? Te emocje budzi. No i pytanie jest właśnie, jak długo emocja, która jest powtórką doskonale znanych opowieści, mówiliśmy Pocahontas, Tańczący z wilkami, rozmaite opowieści właśnie antykolonialne, prawda? Ileż razy będziemy to chcieli jeszcze oglądać?
Wiesz co,
A tak naprawdę, zauważ, te filmy się pojawiają kolejne, ale jeśli chodzi o jakieś nowe emocje, to tam nic się nie zmienia.
znaczy, ja myślę, że wiesz, tak długo jak społeczeństwa też zachodnie, no to oczywiście to jest też film kierowany globalnie, także też do wschodnich społeczeństw, ale tak długo jak te społeczeństwa będą szukały jednak jakiejś wyrazistości, to te filmy nie będą się wcale sprzedawać tak dobrze, bo wiesz, sukces Awatara trochę się bierze moim zdaniem z czasów.
Eskapizm, tak?
Tak, postmodernizm, relatywizm moralny, czy relatywizowanie w ogóle wszystkiego i taka miałkość pewna, taka poprawność, tak, że budujemy pewien świat, który nie ma ostrych konturów, tylko to wszystko jest takie obłe, no bo wiesz, Avatar taki trochę jest, no, on jest przyjemny, on jest taki pluszowy i nawet jeżeli są te tematy o kolonializmie, tak, to one nigdy nie są postawione na ostrzu noża, bo Cameron nie jest ideologiem, znaczy Cameron ma swoją tam ideologię, ma swoją agendę, ale właśnie jako taki troszeczkę taki moralista, ale za którym to nie stoi żaden fundament mocny, tak? I myślę, że jeżeli świat, który, wiesz, świat pokochał Awatara, ten świat, który był bezpieczny. Świat, który nie miał wojen, nie miał zaraz, ten świat kochał Awatara, ale w momencie, kiedy świat poszukuje na przykład wyrazistych liderów, którzy mówią, co jest dobre, a co złe, nawet jeżeli się mylą, fałszywi to są prorocy, ale mówią przynajmniej, to jest czarne, to jest białe, to myślę, że takie produkcje jak Avatar jednak nie będą aż tak dobrze się sprzedawać.
Wiesz co, też tak mi się wydaje, że prędzej czy później ten kres nadejdzie. Pytanie, czy on nadejdzie już w momencie premiery tego, czy czwartego, czy piątego filmu z serii, czy też może po prostu będzie jeszcze inaczej. To znaczy po zakończeniu sagi i po tym, jak James Cameron odejdzie z tego padołu łez, czego mu oczywiście nie życzymy, niech żyje jak najdłużej, niech ma siłę do robienia nowych projektów, to jest niesamowita postać kina. I może się okazać, że nagle zostanie ta franczyza po prostu głęboko zapomniana. Historia kina jest pełna takich serii rozmaitych przedsięwzięć, które naprawdę 80 lat temu, 60 lat temu, wiesz, budziły gigantyczne emocje i czekało się z wypiekami na twarzy na kolejną opowieść. Natomiast dzisiaj już o tym mało kto pamięta i nie każda franczyza ma takie szczęście jak James Bond, że po prostu przez kilka generacji można ją nieustannie odświeżać, prawda, i na nowo przypominać nowym pokoleniom.
Tak, tak. No to skoro już tak na koniec powiedziałeś o Jamesie Bondzie, no to ja mam nadzieję, że kiedyś jeszcze James Cameron zrobi coś takiego jak Prawdziwe Kłamstwa z Arnoldem Schwarzeneggerem.
A ja powiem ci, jestem bardzo zaciekawiony inną rzeczą, mianowicie w takim wspaniałym albumie, bo ukazują się także w polskim przekładzie takie książki podsumowujące produkcję i sekrety produkcji poszczególnych filmów.
Ja bardzo lubię ten film.
Był taki album o Dune, był taki album o pierwszym obcym i był też taki album o drugim obcym, właśnie tym Jamesa Camerona.
Mm. Mm.
Gorąco Państwu zresztą te publikacje polecam, bo są tak insiderskie, pełne takich, wiesz, fakcików, ciekawostek, no coś niesamowitego i też strona graficzna jest nieprawdopodobna, bo tam są, wiesz, reprodukcje stron z oryginalnych, z różnych wersji scenariusza, z różnych projektów graficznych, bardzo często takich, które nie weszły.
Mm. Mm.
Otóż w tym albumie o drugim obcym James Cameron mocno dystansuje się od tego, jak wyglądała saga Alien po jego filmie i zdradza, że on ma swój bardzo oryginalny pomysł na to, jak to pociągnąć i sporo tam też informacji na ten temat jest.
Mm.
On twierdzi zresztą, że w ogóle gdzieś w szufladzie ma jakiś Nie w pełni dopracowany, ale tam pociągnięty dosyć mocno scenariusz swojego kolejnego Aliena. I myślę sobie tak, a może ta kultura wyczerpania doprowadzi do takiej chwili, że kto wie, może 80-letni James Cameron dostanie taką propozycję, jak już tam Disney, wiesz, serialami wyskrobie już wszystko do dna, wiesz, tak jak ostatnio Alien Earth i tak dalej, przyjdą i powiedzą tak: panie Cameron, tu jest $1 miliard, robimy reboot serii. Udajemy, że wszystko, co się wydarzyło od końca drugiego filmu, nie istnieje.
Nie miało miejsca.
Pan sobie tutaj zrobi swój sequel i dokręci. Powiem ci, poszedłbym na ten film.
Tak, a nie wiem, czy wiesz, jaki jest ulubiony film Jamesa Camerona.
Poszedłbym na ten film. Nie wiem.
Czarnoksiężnik z Krainy Oz. Tamten, tak.
A to ciekawe, a to bardzo ciekawe.
I wiesz, że James Cameron był tak.
Ten z Judy Garland, ten oryginalny właśnie tak. Mhm.
I James Cameron był bardzo bliski realizacji Wicked.
<laughs> O, to ciekawe.
On miał to robić i miał robić, no cóż, no musical. No, mówi, że musical jest jego ukochanym filmem, więc kto wie.
<laughs> Czy Avatar Ogień i Popiół jest czyimś ukochanym filmem? Czy pierwszy, drugi Avatar jest czyimś ukochanym filmem? Dzielcie się z nami opiniami w sekcji komentarzy pod filmem. Zaglądajcie na kanał Się Zobaczy. Sporo żeśmy już tych dyskusji nagrali. Zapraszamy do oglądania także pozostałych filmów. Zapraszamy do lajkowania, do subskrybowania kanału Się Zobaczy. Bardzo gorąco zapraszamy do korzystania z przycisku Wspieraj. To jest bardzo dla nas ważne dla dalszego rozwoju tego kanału. No a my, to na podsumowanie, słuchaj, serii umówimy się na 2031 rok po prostu. No. I tylko od Państwa zależy to, czy program się zobaczy i kanał się zobaczy, wtedy będzie z sukcesami dalej się rozwijał.
Cały czas tutaj będziemy. Będziemy w kostiumach smerfów na pewno.
<laughs> Tak?
Będziemy papa smerfami, obaj.
Dobra. Trzymam cię w takim razie za słowo o ostatnim awatarze.
Ja też. A nasz reżyser Kosa będzie smerfetką.
Będziemy ubrani w stroje smerfów w takim razie. Obaj będziemy papą smerfem, gdyż wiek i doświadczenie nas do tego predysponuje.
Tak.
Nie mądrość, tylko wiek i doświadczenie.
Kończmy, bo będziemy smerfami marudami. Już, koniec.
<laughs> Dobra, nie marudzimy, to był program Się Zobaczy.
Dziękujemy.
Zapraszamy na pozostałe.